Ale wyobraźmy sobie, masz zainteresowaną osobę, nie wiem, w UK, masz znajomego Anglika. I chcesz mu powiedzieć, słuchaj stary, jest świetny produkt, więc wchodzisz na swoją stronę, bierzesz linka w języku angielskim i od razu wysyłasz do niego linka do produktu w języku angielskim.
On ten link otwiera i są dwie alternatywy. Po pierwsze, on może z tego linka kupić. I jeżeli wyślesz mu ten link do zakupu ze sklepu, to on to kupuje 20% drożej od ceny hurtowej, a 20% jest do twojej kieszeni. Ale możesz wysłać innego linka.
Linka rejestracyjnego. I wtedy on kupuje pakiet za 250 lub 500 punktów i staje się klubowiczem i do końca życia może się cieszyć cenami hurtowymi. Więc jest to taki wstęp, który jakby przeliczając to, że on ma ciut pierwsze zakupy drożej, ale co zyskuje? Zyskuje do końca życia ceny hurtowe.
Czego może używać? Pozwól, ja nie mogę, ja muszę to zrobić.
Dobrze, dobrze, wiem.
Przede wszystkim może używać dzień i noc, to jest podstawa. Zaczyna dzień od kielicha i kończy dzień kielichem. To wyposaży go w substancje odżywcze na poziomie komórkowym, doda mu sił i odżywi jego organizm na poziomie komórkowym, a DuoLife Noc oczyści go z toksyn i zregeneruje, żeby miał dzień dla siebie lepszy, pełen energii. To jest DuoLife dzień-noc. Do tego jest witamina C i nie będę reklamował, bo wiecie, jak jest potrzebna. Wiedzcie tylko, że to jest jedyna witamina C na świecie, którą przyroda zna, jest w płynie. Przyroda innej nie zna niż witamina C w płynie. My taką mamy, 100-procentową, kompletną witaminę C. Do tego dbamy o morfologię krwi. Moja krew, twoja morfologia. Do tego dbamy o stawy, włosy, paznokcie, skórę.
Dbamy o stawy i skórę. O naczynia krwionośne. Bardzo ostatnio dowiedziałam się ciekawej rzeczy o kolagenie, to Wam powiem dzisiaj tak jako ciekawostkę, że osoby po chemioterapii, które mają zniszczone bardzo naczynia krwionośne, pomaga im kolagen odbudować te naczynia, czyli odbudować ich wewnętrzny system po chemioterapii.
To jest kolagen. Oprócz kolagenu mamy na odporność aloes, bo dobrze wiesz, że człowiek nie choruje dlatego, że się zaraża. Człowiek zaraża się dlatego, że ma obniżony układ odpornościowy. Aloes znany od wielu tysiącleci na podwyższenie odporności
I na koniec, słuchajcie, coś, co może zainteresować każdą osobę zajmującą się fryzjerstwem, na przykład
i swoim dobrym stanem włosów.
włosów, rzęs. Wspaniała formuła.
Jest to produkt wyprodukowany na badaniach klinicznych i jest udowodnione klinicznie, że włosy stają się lepsze, ich stan staje się lepszy. A jeżeli cebulka nie obumarła, to zaczyna żyć na nowo.
Słuchajcie, i co bardzo istotne jest jeszcze, jak już mówimy o produktach, to jest, nazywamy to płynnym złotem, czyli wyciąg to są mieszanka 13 olei na zimno tłoczonych, 13 najbardziej cennych olei, jakie są nam potrzebne w organizmie, bo bardzo często kupujemy olej lniany, olej z ostropestu, oliwę z oliwek i to wszystko jest 13 najcenniejszych olejów, więc jeżeli chcecie, żeby...
Keratin. Ostropest, lniany. Z witaminą K2MK7 pozyskane z natto, czyli z nasion fermentowanej soi, ale również jest K2MK7 z porostów.
Także zobaczcie, jak cenny zakres mamy i teraz odstawimy te butelki.
D3 z porostów. I jeszcze jedna, chlorofil.
O,
Chlorofil na energię, chlorofil na oczyszczanie krwi, na oczyszczanie organizmu, na alergię i na siłę codziennie.
na alergię.
Można ten chlorofil rozcieńczać z wodą i taki zielony płyn, on jest bardzo smaczny, miętowy. Smakuje tobie chlorofil?
Ja bardzo lubię. Aczkolwiek pierwszy raz był ciężki.
Podwyższa twoją witalność, twoja energia jest większa w ciągu dnia.
Ale muszę Wam powiedzieć, że brak chlorofilu odczuwamy dopiero, kiedy przestajemy go pić.
Tak.
Ponieważ ja mam przerwę od chlorofilu, zajęłam się innymi butelkami ostatnio i muszę Wam powiedzieć, <laughs> że mam ostatnio, że czuję brak chlorofilu.
<laughs> Jakimi butelkami?
Nie wyobrażacie sobie, jak piłam, nie czułam tego, natomiast rzeczywiście teraz widzę różnicę.
Tak.
I to, co jest jeszcze bardzo istotne, słuchajcie, te wszystkie, mamy jeszcze oczywiście kapsułki, co jest bardzo, bardzo ważne.
Wegańskie, naturalne, chlorofilowe.
Natomiast to, co jest dla Was bardzo istotne, co może zmienić też Wasze widzenie, to jest to, że wszystkie te produkty są medyczną formułą bądź kliniczną formułą. W związku z tym, jeżeli macie sklepy zielarskie, jeżeli macie apteki, jeżeli macie gabinety, fitness kluby, czy też gabinety medycyny naturalnej, to wszystko może tam zaistnieć, ponieważ to wszystko ma wymagane certyfikaty.
Fitness kluby. Czy odnowy biologicznej.
I teraz wracamy do tego, co tak naprawdę, no bo wiadomo, wszystkich butelek nie można mieć, wszystkich produktów być może nie można mieć i ze sobą nosić. I co nam firma daje? Daje nam materiały. To jest na przykład DuoLife. DuoLife dzień, noc, oparty na 3 nagrodach Nobla.
Ale o wszystkich produktach opis. Opis wszystkich produktów bardzo dokładnie, z przeznaczeniem, na co jest i ile się bierze i to jest formuła, którą możemy mieć.
Mamy cały katalog produktowy, gdzie mamy ceny hurtowe i ceny detaliczne, również z opisami, kolorowy, malutki, można wziąć do torebki i zawsze komuś pokazać czy zostawić.
I aby każdy dzień był wyjątkowy, mamy katalog Poznaj nas. Poznaj firmę, skąd się bierzemy, co, kim kto jest, gdzie funkcjonujemy, kto co robi, a także produkty. Także poznaj nas.
Słuchajcie, to dostajemy w prezencie przy pierwszym zamówieniu, jeden i drugi katalog oraz kilka broszur. Natomiast jeżeli chcemy to rozdawać, to kosztuje raptownie 3 zł.
Tak.
Ten cały katalog kosztuje 3 zł.
Piękny, duży.
I teraz wracamy do materiałów drukowanych, bo myślę, że to wszystkich interesuje. Na przykład, zobaczcie kolorowe ulotki dotyczące naszych płynnych suplementów. W każdym opakowaniu jest 40 ulotek. I teraz możecie mieć to w dowolnym języku i kosztuje to 15 zł.
Mamy przetłumaczone na wszystkie języki. 14.
Dotyczące butelek, dotyczące naszych produktów, na przykład crunchy, płatków śniadaniowych.
Codziennie rano jem śniadanie crunchy. Wyobraźcie sobie, że te wspaniałe zboża z orzechami, z migdałami, one są ręcznie mieszane. Ręcznie. To jest dla człowieka dobre. Pyszne, dobre śniadanie pełnowartościowe, które kosztuje 2 złote.
To na przykład są właśnie dla naszych kapsułkowych produktów ulotki, czyli z pełną informacją, z pełną wiedzą, co jak brać, co zawiera, ze wszystkimi certyfikatami, więc i wszystko jest we wszystkich językach, które możecie sobie w tych 14 dostępnych, więc możecie to absolutnie zamówić, rozdawać, mieć ze sobą, a firma zawsze nam podsyła kilka przy każdym zamówieniu.
A ponieważ to jest biznes, to uważajcie teraz informacje o biznesie.
Słuchajcie, biznesowo jesteśmy przygotowani chyba najlepiej na świecie, bo nie dość, że mamy bardzo kompletne informacje na stronie i właściwie wszystko można sobie pobrać ze strony. Plan kompensacyjny, możecie zawsze go mieć ze sobą.
Czyli kto jak zarabia, za jakie obroty i dlaczego.
I jak to zrobić. Cała książka. Oczywiście też macie na stronie. Start plan, czyli książeczka, która może być waszym przewodnikiem. Bierzecie ją i działacie krok po kroku, macie rozpisane wszystko.
Krok po kroku. Co zrobić, żeby co osiągnąć.
Wzory. Tak, łącznie z tym, że macie miejsce nawet na kontakty, które sobie wpisujecie, do kogo chcecie się odezwać. Więc jak widzicie, cały zakres biznesowy mamy za sobą. Tu nie trzeba niczego wymyślać. Poza tym, dzięki temu, że mamy media społecznościowe i że teraz właściwie granice i odległości nie istnieją, jesteśmy my.
Tak.
My, którzy wiemy na tyle dużo o biznesie, Paweł bardzo dużo, ja również dużo, możemy być cały czas waszymi przewodnikami.
Jestem dyrektorem międzynarodowym i służę pomocą, służę wsparciem, służę tym radami, żebyśmy mogli naprawdę zbudować potężną, ogromną, bardzo dochodową organizację konsumencką. Każdemu pomogę, kto pozwoli sobie pomóc.
Słuchajcie, pieniądze oczywiście jak zwykle i to nie są obietnice bez pokrycia. Pieniądze są takie, jakie chcemy, tak? Czyli jeżeli ktoś potrzebuje dodatkowo zarobić 1000 euro, czy 1000 złotych, czy 4, czy 5 tysięcy, czy euro, czy złotówek, to jest oczywiście do zdobycia. Pytanie, jak bardzo nam tego potrzeba i ile pracy chcemy w to włożyć.
Dla kogo to jest biznes, Edyta?
A dla tych, którzy działają, dla ludzi, którzy mają otwarte głowy, dla ludzi, którzy chcą w życiu coś osiągnąć.
Dla tych, którzy potrzebują jakiejś alternatywy, albo dla tych, którzy naprawdę chcą mieć dochód pasywny. Większość z nas zarabia, kiedy pracuje. Idziemy do pracy zarabiać. I ponad 2/3 ludzi niekoniecznie lubi to, co robi. To jest alternatywa, żeby zacząć to robić przy okazji swojej pracy, a jeżeli zarobki przewyższą 2-3 razy zarobki z naszej pracy, możemy stać się profesjonalistami.
Pamiętajcie o tym, że zostać profesjonalistą to znaczy po prostu nauczyć się, jak to działa i nauczyć się, jak to robić.
Ja wierzę w taką definicję sukcesu, która mówi nauczyć się postępować we właściwy sposób. Dla mnie to jest definicja sukcesu. Nauczyć się postępować we właściwy sposób. My od tego jesteśmy, żebyśmy Wam pomogli nauczyć się postępować tak, abyście zrealizowali Wasze zamierzenia.
Co jest bardzo istotne, słuchajcie, mówimy o tym, że to jest biznes dla każdego. Zdefiniowaliśmy cechy tego każdego, kto może to robić, ale pamiętajcie, że niezależnie od tego, czy teraz zajmujecie się transportem, sprzątaniem, prasowaniem, paznokciami, czy jesteście menadżerami w firmach, czy zarządzacie hotelem, czy pracujecie w jakiejś firmie na wysokim stanowisku.
Edyta jest dyrektorem marketingu. Poznaliśmy się 25 lat temu w Citroenie. Budowaliśmy w Polsce od początku Citroen, Citroen Polska, gdzie Edyta była dyrektorem marketingu i dzięki niej Citroen tak się rozwinął, bo tak marketing rozwinęła.
A dzięki Pawłowi stanęła sieć dealerska i zdobywał największe kontrakty dla Citroena. Więc słuchajcie, my mamy za sobą również przeszłość absolutnie korporacyjną i myślę, że do tej pory, jak wspominamy tamte lata, Paweł już wtedy zaczął działać w network marketingu, ja nie.
Jak najbardziej.
I muszę Wam powiedzieć, oczywiście nie patrzymy przez pryzmat tego, co mogłoby się wydarzyć, gdyby, ale krok po kroku, dopóki mamy zaplecze, dopóki zarabiamy, możemy budować to krok po kroku, tak? Jeżeli chcemy szybko ten biznes zrobić, jeżeli chcemy szybko zarobić duże pieniądze, też nie ma problemu. Pytanie, ile osób pojawi się pod Wami, do ilu osób jesteście w stanie dotrzeć z przekazem, czy to o produktach, czy o biznesie.
Zadaj sobie pytanie, czy znasz taki biznes, gdzie znasz ludzi, którzy są zainteresowani Twoim sukcesem? Bo my jesteśmy. Edyta, jesteś zainteresowana sukcesem osób, do których mówimy?
Jestem zainteresowana sukcesem do osób, do których mówimy, szczególnie, że większość z Was jest z Hiszpanii, a jest to kierunek, do którego w którym chętnie bym się udała. I muszę Wam powiedzieć jedną opowieść, właściwie.